Ok, no to mamy śniadanie. czterdzieści białka, zero węgla i zero tłuszczu. Nic nowego. Sałata lodowa, papryka, białko z ninży i to w sumie tyle z jedzenia. I moje, mój kubek z suplami do śniadania. Tak to wygląda. Zazwyczaj jem w sumie ciągle to samo, te same produkty, więc tutaj cudów nie będzie. Papryka zgrillowana w airfryerze, sałata lodowa z odrobiną keczupu tego Heinza bez cukru, bez soli. I na posiłek tutaj mam dwa gramy soli. Jeden jest w lodach, drugi sypnąłem sobie do sałatki. Tak to wygląda. Także zajadam, widzimy się gdzieś tam w drodze, jak będę leciał na robotę albo przy kolejnym posiłku. Yo. Dobra, to ja jestem przy misce numer dwa. czterdzieści białka, zero fatu, zero tłuszczu, zero węgli, yy, czyli co, dwieście kury i warzywa. Warzywa, sałata lodowa i papryka. Papryka i kurczak zgrzane, przyjarane w airfryerze. Zjadam to i zawijam do roboty, na Gryfino do szkoły. Na biegu wszystko dzisiaj, na razie na biegu, później luzik, luzik mam na razie. A teraz no musiałem szybko cisnąć, bo obsuwa delikatna. Więc zjadam i idę. I jeszcze yy, tauryna, witamina C i magnez do tego posiłku idzie. No i jestem znów przy przedtreningowym posiłku. Tutaj mam czterdzieści białka, siedemdziesiąt węgla i dziesięć tłuszczu. siedemdziesiąt węgla mam z kleiku ryżowego, stuwa banan i dwadzieścia gram pasta z nerkowca, czterdzieści gram białka z ninży i tyle. I do tego suple idą. Tu mam Q dziesięć, P Q Q, witaminę B i jeszcze L-karnityna idzie do tego. Tak to wygląda. Zjadam. I dwa gramy soli ogólnie jest. W lodach jest gram. W do kleiku sypnąłem jeden gram. Dalej sobie sypię te w saszetkach. Mam dwa kartoniki tego chyba po sto sztuk na karton, więc będę używał. Jak mam to, to nie będę normalnej soli używał, tylko tej w saszetkach, bo jest wygodna, jednogramowa, więc na luzaku. Do tego jeszcze idzie kawa. Dopijam sobie bezkofeinowa, bo kofeinową wypijam tylko na śniadanie, a reszta dnia już sobie dla smaku praktycznie wypiję bezkofeinową. Co to jest chyba Jacobs, ale nie jestem pewny. Bezkofeinowa w każdym razie. No i tyle. Gdzieś za godzinę, może półtora będę na Just Gymie. Nogi dzisiaj polecę. Myślę, że cztery ćwiczenia max. Uginania, jakieś wyprosty, Hack squat, może wykroki na koniec, zobaczę. Nie wiem, tak sobie coś podobieram. Na pewno uginania pójdą wyprosty i hack squat i jeszcze może jakieś jedno dodatkowe. Może wypychanie na suwnicy, zobaczę, co mi się tam zachce. Nic tam super ciężko, super jakoś tam do upadku też nic nie będzie, więc w miarę tam na luzaku. Od poniedziałku dopiero na pełnej ruszam. Także widzimy się na sali. Elo. Dobra, ja jestem na siłce. To coś ponagrywam, coś posklejam, co tutaj robię. Te swoje pierdolamento na luzaku.
Ok, ja w podtreningowym i mam tutaj siedemdziesiąt węgla, czterdzieści białka. Mm, czterdzieści białka mam z Ninja, z lodów i czterdzieści, yy, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt węgla mam z chleba, bułek w sumie z sałatą. Tak to wygląda, dwie bułki z sałatą i keczupem. Także został mi jeszcze jeden posiłek, tam będzie tylko czterdzieści, czterdzieści gram, e, białka. Zero fatu, zero węgli. Posiłek ostatni, piąty. Także zajadam to i widzimy się przy kolejnym.
Siemano, zapomniałem dograć kolacji, ale tam było no czterdzieści białka, zero węgla, zero tłuszczu, czyli dwieście gram kury. Tyle. Widzimy się jutro. Elo.